Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj proponuję, abyśmy wspólnie ugotowali jedną z bardzo nietypowych zup, a mianowicie zupę z pokrzyw. No to zaczynamy. Dodajemy 150 g pora. Następnie dodajemy 100 g cebuli pokrojone na ćwiartki oraz 60 g marchewki. Teraz dorzucamy czosnek, zakładamy pokrywkę i będziemy to wszystko miksować 5 sekund w obrotach 5. Po 5 sekundach robota wykonana niesamowicie. Ściągamy wszystko kopystką i następnie do tego będziemy dodawać 30 g masła. Dodajemy masło, nakrywamy pokrywkę dalej i teraz 5 minut, obroty 1 i nam się wszystko będzie dusiło w 120 stopniach. Do zobaczenia za 5 minut. W tym momencie Thermomix daje nam znać, że duszenie się zakończyło. Idziemy dalej. Po uduszeniu warzywka wyglądają cudownie. I w tej chwili dodamy ziemniaczki. Do tak uduszonych warzyw dodajemy ziemniaki oraz 650 ml wody. Dodajemy do tego wszystko nasz bulion warzywny. Zakrywamy pokrywką i teraz dusimy 12 minut w temperaturze 100 stopni. No i po 12 minutach mamy ugotowane warzywa i teraz będziemy dodawać ten magiczny składnik. Dodajemy 100 gram pokrzyw. Troszeczkę parzą rączki, ale to mówią wszyscy, że to na zdrowie. Więc dodajemy 100 gram. Trochę dogniatamy, żeby to ładnie wyglądało. O, jeszcze kawałek. Dobra, jeszcze kawałek. Dobra, i będziemy teraz to wszystko dusić dalej po założeniu pokrywki przez 5 minutek. Tak, tak. Jedziemy i widzimy się za 5 minut. Dobra, i mamy przygotowane danie. Teraz dorzucamy kolejnych 50 gram pokrzyw, bazylię, tymianek, sól, pieprz i śmietanę. Tak więc będziemy za chwilę wracać. Więc jest pokrzywa, dajemy śmietanę, dajemy naszą bazylię, tymianek, sól i pieprz. Zakładamy miarkę i będziemy to wszystko teraz jeszcze przez 30 sekund blendować przez prędkości 6. To widzimy się za chwileczkę. Zasuwa, zupa, normalnie, zaraz będzie.
Domyślam się, że będzie przepyszna. Już tam to wszystko zmiksowało, czy zblendowało, zależy kto jak to mówi. Tam w tle widać towarzystwo lata i widać, że to jest wszystko nagrywane. Zupa wygląda tak. Ciekawe, jak smakuje. Zupa na talerzu prezentuje się w taki sposób. Już troszeczkę próbowałem i wiem, że jest idealna. Mam nadzieję, że pomysł na zupę z pokrzyw przypadł Wam do gustu i będzie Wam to często lądowało na Waszych stołach. Na razie.